A teraz porady adwokata, czyli mecenas Aleksander Pociej odpowiada na Państwa pytania. Tych pytań jest zawsze mnóstwo. Witam Pana, panie mecenasie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziś temat umowy. Oto zawieram umowę z jakąś telefonią komórkową, czy ze stacją, która oferuje mi różnego rodzaju propozycje telewizyjne. I mam wrażenie, że ta umowa nie do końca mnie satysfakcjonuje. Jak się elegancko wycofać z takiej umowy? I w prawie.
Nie jest to takie łatwe, ponieważ bardzo często wpadamy w taką pułapkę tego, że ktoś nam coś oferuje, że mamy coś za darmo.
Tak.
I teraz jeżeli bierzemy od operatora na przykład aparat za złotówkę, który wiemy, że kosztuje 300 zł, bo byliśmy w sklepie, ale mamy zobowiązanie, że przez rok musimy lojalnie spłacać abonament, to tak naprawdę niewiele jest do zrobienia.
Za złotówkę? Tak. Tak. Ale mamy zobowiązanie, że przez rok będziemy lojalni. Abonament.
To znaczy wpadliśmy już na tyle, gdyż uzyskaliśmy jakieś świadczenie, podpisaliśmy umowę, która jest terminowa, bez możliwości wypowiedzenia.
Aha.
W związku z tym mamy związane ręce.
W
Chyba że z takiego oglądu mamy w prawie szczęśliwie tak zwane normy współżycia społecznego. Teraz, jeżeli by z jakiegoś powodu ta umowa była dla nas wyjątkowo niekorzystna, gdybyśmy zostali naciągnięci w jakiś inny sposób przy okazji, bądź na przykład gdybyśmy nie zostali poinformowani o pewnych warunkach, które są gdzieś schowane, to tutaj możemy zacząć myśleć.
W warunkach tej umowy.
Ale tak naprawdę generalnie rada jest taka, że jeżeli dostajemy z jednej strony mniej, to może się pojawić gdzieś to więcej. Niestety musimy za każdym razem analizować te wszystkie oferty z każdej strony, nie tylko z tej strony uśmiechniętej.
A jeżeli na przykład ten operator w trakcie trwania tej naszej umowy zmienia jej warunki, podwyższa nam na przykład abonament.
A to już zupełnie co innego. To myśmy się umawiali inaczej, w związku z tym absolutnie możemy natychmiast wypowiedzieć taką umowę bez...
Tak. Albo zmienia nam ofertę programową. Myśmy się umawiali, że oglądamy sport w takiej i takiej stacji. Naraz w trakcie trwania umowy okazuje się, że nie będzie tego kanału.
Dokładnie to samo. Jeżeli on zmienia nam warunki, to my przestajemy być zobowiązani do tego, żeby dotrzymywać wszystkie warunki.
Rozumiem. Czyli tu, jak Państwo widzą, jest czysta sprawa. Jeżeli jest zmiana warunków umowy ze strony tego oferenta, to jesteśmy w prawie, absolutnie szybko możemy działać. Natomiast jeżeli Państwo podpisali umowę, skorzystali Państwo z jej dobrodziejstw, to z tego, co Pan mówi, mecenasie, raczej nam mamy związane ręce. Musimy do końca wytrwać.
Znaczy, my nie jesteśmy zobowiązani dzwonić z tego telefonu. Natomiast ten abonament nieszczęsny zostaje nam w pakiecie z tym telefonem, który niby dostaliśmy za darmo.
Tak. Tak.
Jakie warunki, pan mówi, że to są, obowiązują pewne normy społeczne, czyli na przykład jeżeli ja zawrę taką umowę z operatorem i zorientuję się za chwilę po wyjściu z sklepu, że w drugim punkcie to samo oferują mi za połowę.
Każdy ma.
Czy ja mogę wrócić i powiedzieć, przepraszam bardzo, ale państwo mnie nabrali, bo tam jest o połowę taniej?
Nie, jeżeli nie ma jakichś dodatkowych innych warunków, które by nam na to pozwoliły. I tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ukryto przed nami ważne informacje, które wpływają na nasze zobowiązanie. Tak było w pewnych, na początku, przy tych tanich liniach lotniczych. Było powiedziane, że dolatujesz w tyle i tyle, prawda?
Tak.
Teraz ludzie, konsumenci podróżujący, którzy byli przyzwyczajeni do normalnej oferty, patrzyli, za 100 zł mogę polecieć do Amsterdamu, prawda?
Tak. Tak.
I nie doczytywali, że gdzieś jest mała gwiazdka i z drugiej strony okazuje się, że bagaż to trzeba dołożyć stówę, gdzie normalnie w cenie biletu to jest, że opłaty lotniskowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
I teraz, jeżeli jest to reklama, która jest nieuczciwa, naciągająca nas, to to jest wtedy podstawą, ponieważ ktoś próbuje specjalnie wywrzeć na nas takie wrażenie, że mamy A okazuje się, że mamy zupełnie co innego, że tego nie mamy.
A wie, że nie mamy. I to też jest sytuacja, gdzie możemy próbować.
Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej.
Bardzo panu dziękuję. Mecenas Aleksander Pociej wyjaśnił państwu te zawiłości. Proszę zatem bardzo uważnie podpisywać umowy, bo jak państwo słyszeli, to może być pułapka. Anno i świat pana Adama.
No tak, bo panowie przekonywaliście przed chwilą, że nic za darmo, a my mamy dla was zupełnie za darmo coś fenomenalnego, fantastyczny przepis na naleśniki, na pyszne, zdrowe <laughs> racuchy drożdżowe.